Wytrzymały i wydajny ciągnik E Z S trzysta pięćdziesiąt idealnie sprawdza się podczas transportu i dystrybucji ładunków w pociągu magazynowym do pięciu tysięcy kilogramów. Wyszukane rozwiązania technologiczne oraz ergonomiczne zapewniają możliwość wykonania zadania w sposób bezpieczny i ekonomiczny przy zachowaniu niskiego zużycia energii i efektywności kosztowej. Tylko osoba przeszkolona oraz ubrana w bezpieczne buty robocze może pracować z ciągnikiem. Nie przewoź innych osób na ciągniku ani na przyczepie. Uwaga! Podany maksymalny uciąg dotyczy wyłącznie jazdy na równym podłożu, na stabilnej, nieśliskiej powierzchni. Zanim wejdziesz na urządzenie, dostosuj opcjonalnie dostępną, amortyzowaną platformę do swoich potrzeb. Teraz wejdź na urządzenie i dopasuj kierownicę do swojego wzrostu. Upewnij się, że czerwony wyłącznik awaryjny jest wyciągnięty. Uruchom ciągnik za pomocą systemu dostępowego. Gdy ciągnik będzie gotowy do użycia, na wyświetlaczu pojawi się informacja o poziomie naładowania akumulatora. Połóż obie ręce na kierownicy wielofunkcyjnej Jet Pilot. Za pomocą zielonej manetki, którą można obsługiwać z dwóch stron, określasz zarówno kierunek, jak i prędkość jazdy. Jeśli chcesz skręcić, obróć Jet Pilot w lewo lub w prawo. Aby się zatrzymać, zwolnij zieloną manetkę lub naciśnij przycisk hamulca na Jet Pilot. W sytuacji awaryjnej ciągnik można również zatrzymać za pomocą wyłącznika awaryjnego. Ciągnik posiada automatyczny hamulec postojowy, który jest zwalniany podczas ruszania i aktywowany po zatrzymaniu. Urządzenie jest zawsze bezpieczne, nawet na rampach. Aby podłączyć przyczepy do ciągnika, ustaw pojazd przed dyszlem przyczepy. Użyj opcjonalnie dostępnych przycisków bocznych, aby dokładnie ustawić ciągnik. W zależności od wymagań E Z S trzysta pięćdziesiąt może być wyposażony w różne typy zaczepów. Prosty pojedynczy zaczep można odpowiednio dopasować do przyczepy zależnie od wysokości. Wyjmij bolec zabezpieczający i podłącz przyczepę do zaczepu. Następnie ponownie włóż bolec i go zabezpiecz.
Zaczep z trzema wysokościami służy do holowania różnych przyczep tym samym ciągnikiem. Wybierz odpowiednią wysokość zaczepu, aby poprawnie podłączyć dyszel przyczepy. Rygiel jest zabezpieczony przed niezamierzonym zwolnieniem przy obrocie do dziewięćdziesięciu stopni. Aby podłączyć przyczepę do ciągnika z dyszlem odchylanym, przyciągnij przyczepę do dyszla. W przypadku ciągników z automatycznym zaczepem użyj dźwigni do otwarcia zaczepu. Upewnij się, że Twoja ręka nie znajduje się w pobliżu. Zaczep zamyka się automatycznie po włożeniu dyszla przyczepy w uchwyt zaczepu. Dostępne są inne rodzaje zaczepów, w tym zaczepy hakowe, a także uwzględniające indywidualne potrzeby klientów lub specyficzne wymagania dla danego kraju. Jeśli przyczepy są wyposażone w funkcje elektryczne, należy podłączyć istniejące kable do ciągnika. Użyj przycisku podnoszenia-opuszczania na kierownicy JetPilot, aby podnieść lub opuścić przyczepę. Przed rozpoczęciem jazdy upewnij się, że zaczep jest prawidłowo zablokowany. Sprawdź, czy przyczepy są zabezpieczone klinami, a jeśli tak, usuń je. Aby odłączyć przyczepę, odczep kable i zwolnij zaczep. Parkując ciągnik, należy go wyłączyć. Aby rozpocząć ładowanie akumulatora, ciągnik musi być wyłączony. Pojazdy, które są wyposażone w bezobsługowy akumulator litowo-jonowy, należy podłączyć do prostownika poprzez gniazdo szybkiego ładowania. Aby naładować E Z S trzysta pięćdziesiąt wyposażony w akumulator kwasowo-ołowiowy, otwórz komorę baterii. Odłącz wtyczkę akumulatora od wózka i podłącz ją do prostownika. Po zakończeniu procesu ładowania prostownik wyłączy się automatycznie. Jeśli proces ładowania musi zostać przerwany, najpierw wyłącz prostownik, zanim odłączysz od niego ciągnik. W celu konserwacji akumulatora kwasowo-ołowiowego sprawdzaj poziom wody, wykorzystując do tego punkty kontrolne. Po naładowaniu baterii regularnie uzupełniaj ją wodą destylowaną. W tym celu należy podłączyć system Aquamatic do zbiornika wody. Wskaźnik w rurce poinformuje o zakończeniu procesu. Następnie należy odłączyć rurkę od zbiornika i zamknąć pokrywę baterii. Ciągnik jest gotowy do dalszej pracy. Poza akumulatorem regularnie należy sprawdzać także stan kół i zaczepu pod kątem występowania ewentualnych uszkodzeń lub zanieczyszczeń. W celu zapewnienia długiej żywotności akumulatora oraz wózka rekomendujemy przeprowadzanie regularnych przeglądów realizowanych przez serwis Jungheinrich. Masz dodatkowe pytania dotyczące wózka lub jego sterowania? Zapraszamy do kontaktu. Stosuj się do instrukcji bezpieczeństwa. Więcej istotnych informacji o pracy oraz konserwacji wózka znajdziesz w instrukcji użytkownika.